Sytuacji z Queen of the Black, która ostatnio odpaliła kompletnie piana live'a na TikToku.
O.
Zaczęła się tłumaczyć między innymi sytuację ze zbiórką na pieska, mówiła, że nie ma od nikogo wsparcia i e, pojawiły się też takie rzeczy.
Jestem mega chora. Nie.
Powiem wam tak. Ja te screeny, że ona płakała i robiła screeny, to ja to dopiero zobaczyłem u Zeba i jestem w ciężkim szoku, bo <laughs> dziwne to jest.
Ale widziałeś, że to się trendem zrobiło na TikToku? I teraz ludzie to powtarzają z jej podkładem.
Że po... A, to widziałem u Isamu, że płacze i robi zdjęcie.
Tak, i Spysiński też to nagrywał teraz na Instagramie u siebie, widziałem, to się trendem stało, no.
Kurczę, co my zrobiliśmy?
Ech.
Stworzyli... Znowu... Do... Właśnie o to chodzi, widzicie, nie? Powiem wam, widzowie, że ja się czuję jak idiota trochę. Może teraz dam właśnie jakiś mój statement. Ja się czuję odrobinę jak idiota. Bo ja uważam, że ona naprawdę potrzebuje pomocy. Ale uważam, że to był duży błąd, bo my tak naprawdę daliśmy jej znowu taką mocną atencję. I tak naprawdę to się będzie ciągnęło, no bo ta, teraz znowu o niej rozmawiamy, oglądamy odcinek i to się jakby znowu jest taka kula śnieżna.
No.
Jakby uważam, że koniec końców to i tak się wszystko rozwiąże, bo patrząc na to, jak się dalej zachowuje Julia, to jestem pewien, że to jest kwestia miesiąca, że jej usuną Instagram. Bo tam znowu coś yy, ona pokazuje i tak dalej. W ogóle jest to bardzo dziwna sytuacja. Ja na przykład się zastanawiam, może posądzam za zbyt dużą inteligencję. Ale teraz sytuacja jest taka, że jest sobie Queen of the Black, jest ten jakiś chłopak, który jeszcze tydzień temu miał ledwo dziesięć tysięcy followersów i jest jego dziewczyna, która też ledwo tydzień temu miała dziesięć tysięcy. I teraz tak, Queen of the Black rośnie, bo pokazuje dramę z nimi i oni
pięć złotych.
Mhm.
rosną. Wszyscy korzystają. A co jeśli oni kurwa to mają dogadane? I tak naprawdę y, to jest wszystko ogarnięte.
Mhm. Nie, ja myślę, wiesz co, że patrząc na jej poprzednie jakieś relacje, to ona co chwilę jest w takich dziwnych
Bo
Denny Bayer.
układach. Nie wiem, nie sądzę, żeby to było jakiś
pięćdziesiąt złotych.
właśnie, że posądzam o zbyt dużą jakby tam inteligencję, nie?
gigaplan. No.
Że jakiś taką, jakiś zrobili intrygę.
Czy to ona by jakimś totalnym mastermindem musiała być, żeby, żeby mówić, wiesz, w taki sposób, jak z nami rozmawiała, a jednocześnie wymyślać takie plany, to nie wiem.
Dzięki, Danny Bayer.
Socialite kropka p l Dawid
Hmm.
Jakieś mistrzostwo świata by musiało być z jej strony.
Bagiński. pięćdziesiąt złotych.
No. Nie, nie, serio, nie wiem, no.
Znaczy ja to się obawiam tak, że ona zostanie wykorzystana znowu ta Queen of the Black przez tego chłopaka i za tydzień już będzie na przykład po relacji, a chodzi tylko o liczby, nie? To będzie tak.
Jubu. pięć złotych.
No właśnie.
Revo, gadaj bliżej tego mikrofonu, bo ludzie się skarżą na ten pogłos.
To musiałbym się przysunąć jakoś niby.
No ale, a, ale czemu nie możesz nóg włożyć pod tą? Pod...
No mogę, ale i tak się nie wsunę za głęboko tutaj.
Y...
Dobra, może tak.
Revo ma, wiecie, wielkie, ja wielkie jajca i on musi się jeść tak, nogi tak rozwalone, nie?
No kurwa, się trenuje, się ma.
Że się nie mieści, kurwa, pod biurkiem. <laughs> Ja pierdolę.
Spoko.
Damy radę, dobra, jesteś bliżej teraz.
Zmieściłeś się?
Ta.
Ja ci mogę odsunąć tego kompa, nie?
No to jeszcze kawałek go przesuń, no. Dobra, git, teraz się wsunąłem. Dobra, teraz jestem blisko mikrofonu.
No dobra.
No tak to siedziałem, jak się śmiali, że jak skoczek narciarski, bo tak do przodu pochylony i wiesz.
A ty nie, ty nie możesz nóg razem połączyć, czy coś?
No teraz już mogę, tylko mówię, że wcześniej jak siedziałem.
A, to się nazywa jakoś, to yy, Maja Staśko kiedyś o tym mówiła, że chłopy właśnie tak siedzą, nogi rozkładają i kobiety w metrze nie mogą usiąść. To się jakoś nazywa. To jest lewacka ideologia jakaś. Nieważne, lecimy dalej.
Musiałam zrobić screena, ale...
Nie, przepraszam bardzo, ale po prostu to przejście z kompletnej rozpaczy do... Kompletnie mnie to rozpala za każdym razem. Ale ogólnie oprócz tej ostatniej dramy ze zbiórką, Queen of the Black po skończeniu osiemnastki od razu założyła konto na OnlyFans i za to też spłynęła na nią kolejna fala hejtu, więc nie wiem, może ten live był
Adejk. pięć złotych.
Dzięki, Adek.
skutkiem tego, że sobie z tym nie radzi. A co do OnlyFans, to uwaga, mam dużo super spicy fotek. Piszcie moje skarbki i czekam na bliki. Potrzebuję jakąś zachętę, blik blik, zbieram bliczki. Jakieś specjalne zamówienia za bliczka? Ktoś chce?
Ja to na przykład nie mam nic, nie wiem, jaki ty masz stosunek do yy, OnlyFansów.
Socialite kropka p l Dawid Bagiński. dwadzieścia złotych.
Ja mam taki, że rób ta co chce, ta, ale tak już żebranie, że dajcie blika, dajcie blika, to wam coś puszczę, to jest już takie, takie nagabywanie trochę.
Znaczy wiesz co, a, a widziałeś te fotki, co wyciekły? Znaczy wyciekły, no właśnie to jest dyskusyjne.
Wiesz, Revo, mnie takie rzeczy nie interesują, ale rozumiem, że ty widziałeś. I co tam było na tych zdjęciach?
Tak, interesują na pewno widzów, bo podsyłają, no.
I co tam było?
E, no takie już, znaczy wiesz, na upartego mógłbyś powiedzieć, że zasłania, no ale w praktyce nie do końca, nie?
Ale apetyczne czy...
Dla mnie nie, ale, ale zakładam, że to też było za bliczka, nie?
Hmm.
Bo ona tego ich wtedy nie udostępnia jakby publicznie, z tego co rozumiem, tylko wysyła do ludzi na priv.
Ale znaczy to jest jakby w takiej, taka fajna erotyka, czy to jest takie bardziej...
Nie, no taka po prostu pokazanie pewnych miejsc.
Yy... Czekaj, jak to się mówi, że... Yy, nie erotyka, tylko takie, że... Wulgarne, o. To jest wulgarne czy erotyczne?
No, no nie wiem, kurwa, czy to jest wulgarne, ale no po prostu pokazuje intymne miejsca, delikatnie przesłaniając. No więc na upartego powie, że zasłania, a w praktyce no to, to i tak wszystko widzisz.
Dobra, bo to podchodzi jak, jakbyśmy promo robili, nie?
Tak.
Ktoś blik, bo idę niedługo do bankomatu i chętnie wypłacę.
<laughs>
To już nie jest Queen of the Black, tylko
Ale nie, bo to tylko za blika, bo to trzeba dodać, że to tylko za blika, to nie dostaniecie z OnlyFans, tylko to z tego co rozumiem, tylko na priv wysyłała za dodatkową opłatą, z tego co tam szczaiłem.
A, bo to jest właśnie... Ale ogólnie wam powiem, że OnlyFans strasznie dużo można zarobić. Ja na przykład rozmawiałem ostatnio z taką dziewczyną, Polką, taka inteligentna nawet się wydaje, i ona na przykład zarabia z samych tych subskrypcji siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie, a do tego jeszcze z tych blików ma kolejne pieniądze, więc myślę, że ona wyciąga sto tysięcy, ta, ta dziewczyna, ta Polka, a ma dwadzieścia lat, nie? Więc dla dziewczyn młodych to jest bardzo chyba takie...
A jak ona się nazywa? To ona jest jakoś tak publicznie, czy nie? Bo ostatnio na Twitchu yy, taki jeden gość robił yy, taki podcast właśnie z dwoma dziewczynami, które na OnlyFans pracują, Polkami.
Adejk. pięć złotych.
I one też sobie streamują, nie? I, i gadał z nimi właśnie, no to mówiły, że no fajny biznes, fajny, że fajnie to siedzi.
Aha.
Ja właśnie, kurczę, zawsze miałem ciągoty do tych biznesów dla dorosłych, ale jeszcze nigdy w to nie wszedłem.
T F.
A ciekawe, jakby chłop założył e, OnlyFansa, czy to by miały rę- miało ręce i nogi?
dziesięć złotych.
No pewnie mają jakoś.
Jak ja bym na przykład Revo, ja miał OnlyFansa, kupiłbyś?
Z ciekawości.
<laughs> Aha, okej. Okay. Zawsze jedna subskrypcja.
Ale nie, no ale tak szczerze, jakby, nie wiem, Friz założył, to myślisz, że to by nie zgenerowało takich pieniędzy? Myślę, że też by generowało.
Po pierwsze uważam, że Friz więcej by na tym stracił, bo to kwestie jednak wizerunkowe, nie?
Mhm.
Są. OnlyFans jest dobry dla osoby, która no nie, nie ma jakby tych innych działalności związanych z wizerunkiem, no bo ja na przykład Queen of the Black założyła, ale ona nie ma szans na deale takie ogarnięte, nie?
Morda. pięć złotych.
No nie ma to.
A, ale no ale kurwa właśnie, bo dobrze widz napisał, widz trzy N D N R J, przecież Gonciarz miał na Pornhubie, nie? Filmy. Widziałeś swego czasu, czy nie?
Nie, nie widziałem.
Ja mam zapisane, nie na czarną godzinę, widzowie, <laughs> na czarną godzinę mam.
Ale to tak, że wrzucili jego filmy, czy że on tam był jako aktor?
Nie, nie, on robił takie dziwne, wiesz, to było bardzo dziwne.
Ale jako aktor, czy jako kto tam był?
Nie, on tam, to nie było, że akty jakieś seksualne, on po prostu siedział na przykład niby nagi, yy, owijał się taką poduszką do karmienia piersi, dziwne połączenie, nie? I coś tam gadał takiego specyficznego, nie?
Aha, czyli taki głębszy przekaz jak zawsze tam.
Coś tam, nie, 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 oj nie, to nie, przeceniasz, przeceniasz.
Aha.
Dobra, lecimy dalej.
Queen of the Bleak. Ja normalnie zakładam tutaj ankietę o zmienienie jej nazwy.
Żółw Józef.
Ale wracając do tego live'a, no przykro się to oglądało w pewnych momentach.
pięć złotych.
Alkohol też pewnie zrobił swoje, ale tutaj macie jakieś urywki.
Ja wiem, że ja strasznie dużo zjebałam i, i w ogóle, że źle nazwałam zbiórkę, ale gdyby nie ta zbiórka, to, to mój pies by umarł, bo ja wtedy nie miałam pieniędzy, naprawdę.
No i dobra, i teraz tak, ja to myślałem właśnie, że to jest wszystko szczere, że ona szczerze żałuje, ale jak sobie to zestawiam z, tym, z tymi zdjęciami, że jest płacz, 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 nagle, a czekajcie, zrobię, zrobię zdjęcie, to tak kurwa nie wiem.
No ale wiesz co, bo to jest taki problem, że my jakby, wiesz, no ona ma, przynajmniej tak mówi oficjalnie, że ma zdiagnozowane różne zaburzenia i my próbujemy na nią tak racjonalnie patrzeć, a ona raczej, wiesz, nie, nie podchodzi tak racjonalnie.
A mi się wydaje, że ona może to rozgrywać też, wiesz?
No serio myślisz, żeby potrafiła to zagrać? I że tutaj ten, trendy krę- kręcić?
Bo chodzi o to, gdyby naprawdę była zrozpaczona, no to by była, wydaje mi się, że yy, chodzi o, to, o tą sytuację, nie? Że płacze, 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 a nagle kurwa nie płacze, robi sobie zdjęcie, uśmiecha się, kończy zdjęcie, mówi sorry, musiałem sobie zrobić fotę i znowu zaczyna płakać. To jest kurwa dla mnie jakieś...
No dobra, no ale, no dobra, ale to może jest właśnie z tymi zaburzeniami związane.
Henryk Antoni Flame pięć złotych.
Je, jakby borderline polega na tym, że błyska dosyć szybko przechodzi ze smutku w radość też, ale nie wiem, czy to aż w takim, że, że to jest aż tak dynamiczne, nie?
No. Mhm. No powiedz.
Że yy, śmieje się, płacze, śmieje, płacze i to tak z sekundy na sekundę.
No ale no powiem ci, ona to dosyć już długo rozwija, więc jest szansa, że może być na takim etapie.
Chyba nie.
Plus te środki, z których korzystała, to może być głęboki stan.
Nie wiem, nie wiem. Też nie jesteśmy terapeutami i psychiatrami, nie będziemy oceniać.
No nie, nie, no.
Ja jej życzę zdrowia, ale Myślę, że powinna chyba na ten odwyk pójść.
Mało komu mam się wyżalić. Dobra, bardzo inteligentna osoba do mnie napisała.
Ogólnie tego live'a zauważył Wardęga u siebie na streamie i dołączył do jej transmisji na TikToku, gdzie
Kim jest ta inteligentna osoba? Czy to ten dziadek?
Ale follow-up.
<laughs> To ja nie wiedziałem, że tak ten.
zrobił jej taką ojcowską rozmowę. W sensie to wyglądało, jakby Wardęga był takim jej wujasem.
Słuchaj, co ty kurwa odwalasz?
Ten, żeby ci wysłać, bo chcę koronę ci wysłać. No mów teraz na poważnie, dawaj, no.
Ty mi nie wysyłaj żadnych koron, mnie nie obchodzą jakieś gifty na TikToku.
Śmiało.
Znowu ryzykujesz banem na Instagramie, bo wrzuciłaś dzisiaj jakiegoś banta. Po co to robisz?
No właśnie nie wiem, poniosło mnie.
Czy ty teraz jesteś trzeźwa?
No nie, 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 ja, ja ten, ja nie jestem trzeźwa, bo ja dwusetę wypiłam. Ty moim menadżerem musisz po prostu zostać.
Ja... <laughs> Dobra, Julia, trzymaj się i będziesz w Warszawie, to...
Dogadamy się, dogadamy się. Słuchaj, ja chcę, kurde, być pod twoimi
Czy ja, mo, moje zdanie ogólnie na temat Queen of the Black jest taki, żeby, że to też środowisko, bo to jest jakby fakt. Środowisko ma na nas duży wpływ. Ludzie, z jakimi, jakimi się otaczamy, mają na nas duży wpływ. A ona strasznie lgnie do takich ludzi, którzy właśnie lubią sobie tam wejść w te używki, lubią sobie poimprezować i przede wszystkim ludzi, którzy bardzo lubią social media. W sensie zrobią praktycznie, no może nie wszystko, ale bardzo, bardzo dużo, żeby się wybić na tych social mediach i przez to często ona jest wykorzystywana przez nich, nie? Że tam oznacz mnie. No zobaczymy.
Znaczy wiesz, bo ona tego gościa nowego, z którym tam jest i cały...
Tak, właśnie, okej, ja im tam życzę szczęścia, nie? Niech będą szczęśliwi, ale obstawiam, że to nie potrwa długo.
No ale wiesz, ja to sobie śledziłem te stories, no to wiesz, on jej kupił bieliznę teraz w ramach jakiegoś prezentu.
Według mnie.
No i ja cały czas Instagrama przeglądam, nie?
To widzę, że ty tak śledzisz porządnie.
Ale chodzi przede wszystkim o to, że myślałem, że dobra, nie będę go oceniał, bo go nie znam, no ale wiesz, jak gość jest z nią, wie, że ona ma te zaburzenia i razem z nią pali pewne, pali pewne substancje, no to tak trochę nie wiem, jak to świadczy o nim.
Znaczy powiem tak, bo mówisz, że nie będziesz gościa oceniał. Fakty są takie, że w momencie, kiedy właśnie był ten live i była poruszona tam jego kwestia, ja mówiłem, że on cię tam chce y, tylko tych, tych liczb, żebyś go promował i tak dalej, to on wrzucił do siebie na Instagram tylko i wyłącznie, że się cieszy, że ha, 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 promo od Wardęgi.
Mhm.
Czyli mu chodzi tylko o promo, nie?
Mm. No może tak być, tylko też, no wiesz, o nim to świadczy, jak wie o jej zaburzeniach, a jednocześnie z nią tam jara, nie? No to...
skrzydłami, więc jakby to się widzimy na kawusie i ustalamy szczegóły. Jak będę pod twoimi
Pomyślimy. Ja ogólnie uważam, że każdego można z wszystkiego wyciągnąć, ale ta osoba przede wszystkim musi tego chcieć i musi być na to gotowa. Czy Queen of the Black jest gotowa na odpowiednią pomoc? Chyba nie. Ona chce po prostu, jej odpowiada takie życie.
No ale wiesz, bo tu jest jeszcze taka kwestia, że jak ona teraz ma osiemnaście, no to no już w ogóle jest ciężko. Ale jeszcze teraz jest taki problem z tym, że ona w ogóle z tym gościem była u swojego ojca. I wiesz, no i to tak, no to ja już nie wiem, to jest tam, tam...
Wiem, wiem, widziałem. No dobra, ale postaw się w sytuacji ojca, bo ja już jestem bardziej w takim wieku.
No.
Jakby...
A ile ty masz lat w ogóle?
Yy, trzydzieści trzy. Teraz mam dwójkę dzieci.
No ja dwadzieścia osiem.
Teraz mam dwójkę dzieci, jest to właśnie Julia i Revo. Revo jakoś tam w pionie jest, nie? Trzyma się, kulturę zachowuje. A Julia jest właśnie rozwietrzona. Ja tak na poważnie, yy, no okej, przyjeżdża do ciebie córka z jakimś nowym chłopakiem, no przecież jej nie wywali zza drzwi. Więc co ten ojciec ma zrobić? No on też widzi, co się dzieje, no ale co zrobisz? Co możesz zrobić, jak do, do dzieciaka nic nie dociera? Jako rodzic.
No, no wiesz, to już ogólnie...
Karę jej da na komputer, no to nie są już te czasy, ona ma osiemnaście lat, nie?
No właśnie, no to to jest ten problem, że miał czas wcześniej, teraz to już tylko może próbować jakąś dobrą minę do złej gry robić, no ale jak ogląda jej stories zapewne, widzi, jak oni spędzają czas, potem on do niej przyjeżdża, spędzają sobie znowu razem czas we trójkę, oni potem znowu idą i się bawią w ten sposób, a on wie o jej problemach, no to też trochę to jest dla mnie dziwne.
A N D A R U Z J sześćdziesiąt sześć. pięć złotych.
No to co ty byś zrobił na miejscu ojca?
No wiesz, no zależy, jeżeli, jeżeli ta sprawa jest tak poważna, jak my zakładamy, że na przykład jest zagrożone jej życie, a może tak być przy tego typu zaburzeniach, bo ona już podobno miała próby samobójcze już wcześniej, no to wiesz, no to no może trzeba jakieś takie bardzo drastyczne metody, nie?
Hmm. No nie wiem, ona ma...
Żeby...
Nie, no nie możesz jej ubezwłasnowolnić, no nie możesz jej umieścić gdzieś siłą. Ona teraz już odpowiada za, za siebie. Oni nie byli w stanie jej umieścić nigdzie siłą, gdy miała y, siedemnaście lat.
No, no tak, no to dlatego mówię, że tam już teraz ten czas jest stracony, ale być może są jakieś takie metody, że jak wiesz, że ktoś, nie wiem, może sobie coś zrobić, no to że jednak działasz jako rodzic i być może są jakieś luki.
A teraz już w ogóle hop Nie. Nie wiem, ja wierzę, że ona po prostu w pewnym momencie się ogarnie, ale to chyba jeszcze nie jest ten moment.
Skrzydłami będę się ciebie słuchać.
Mm, zobaczymy. Pogadamy, jak się... Yy... Czas pokaże. <laughs> Czas...
Nie wiem, no ja podziwiam za wyrozumiałość, ale jest z nią coś nie tak i ona ewidentnie potrzebuje pomocy specjalisty, a nie nowego menadżera. I z tego, co ona mówiła, to ma zaburzenia osobowości typu borderline, czyli potężną chwiejność emocjonalną i stabilną niestabilność. W każdym razie po rozmowie z Wardęgą Queen of the Black pijana i możliwe, że jeszcze skuta, bo chwaliła się z na tym live'ie.
Wardęga poszedł. Co? Póki nie ma Wardęgi, szybko gifcik na te, wiecie, na... <laughs>
Została zaproszona na debatę, gdzie miała zadawane różne pytania, no i wiadomo, e, ciężko jej wychodziło z niektórymi odpowiedziami. Ja na przykład nie rozumiałem w wielu momentach, ta jej składnia zdań, seplenienie się, nie wyszło to najlepiej, nie ogarnia, co się do niej mówi. I co chwilę reklamuje swoje OnlyFans.
Są, są, są. Dobra, kto chce z tego live'a ten na siedem dni darmowego OnlyFansa mojego?
To wszyscy.
No to dobra, wyślę wam pod warunkiem, że nie roześlecie, bo nie wiem, czy wiecie, ale to jest y, nielegalne. Za to też może pójść pozew, nie no, żarciki, ale na ile chcecie ten, y, darmową ten, może być na tak, jeden dzień, trzy dni, siedem, czternaście, miesiąc, trzy
Na zawsze!
Jest.
miesiące, sześć,
Ja
Nie, ona
dwa lata.
dziękuję, ja
psychicznie tym żyje, nie? Bo ja słyszę właśnie Teraz y, tak y, wyraźniej, że to nie było hej, hej, coś tam dawam OnlyFans, tylko tak wymienia, wiesz, siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, ofertę całą przedstawiła, nie?
No.
Tak.
Chcesz, jak masz jej pomóc, Sylwek, jak ty, stary, zadajesz jej jakieś pytanie, stary, merytoryczne, a ona wypierdala z tym OnlyFansem, kurwa, co, co pięć minut, nie?
No jest rozchwiana, nie? Jest na pewno zagubiona w tym momencie, ale...
I na, największą ekscytację i radość daje jej, stary, spamowanie OnlyFansem za friko dla Nitrozyniaka, niż odpowiedzieć.
Dobra, Jezu, już nic nie mówię.
Wydaje mi się, że mamy tutaj po prostu podobny case co z Nikado Avocado, czyli przez internet, no nie ma szans, że przemówicie jej do rozsądku. Ważniejsze od zdrowia jest kasa i zbieranie bliczków z OnlyFans. I dobrze, żeby może nią zainteresowała się w końcu rodzinna i też zrobiła taką debatę, a nie robią to twórcy z internetu. Nie wiem, czy jest tutaj jakikolwiek sens takiej pomocy na siłę, bo serio, ona jest ostrą atencjuszką. Aktualnie kręci na TikToku kolejną dramę z jakąś losową typiarą. Jakby ona rzeczywiście sama chciała się zmienić, to pierwszym krokiem byłoby odstawienie social mediów. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, zostawcie
No i co? Gadałeś, że Revo coś na mnie złego powiedział, że niby coś tam wyśmiewaliśmy tą
Kto?